Everybody's in there.
Wszyscy są tam.
W przeciwieństwie do zwykłych past, Blend-a-med Active Fresh z bakteriostatem zapobiega rozwojowi bakterii, przyczynie brzydkiego oddechu, na wiele godzin po szczotkowaniu. Nowa Blend-a-med Active Fresh to zdrowe zęby i świeży oddech na dłużej.
Potrzebowali najlepszego eksperta. Oczekiwali geniusza, a trafiła im się niezła mina. Jaś Fasola. Tylko w kinach.
Uwaga, uwaga, naszych drogich telewidzów zapraszamy do zabawy teleaudio. Aby wygrać wspaniały motor, wystarczy zadzwonić pod numer 0 776 615 i odpowiedzieć poprawnie na pytanie, ile utworów znajduje się na składance Dance World Fundacja Polsat Hits 3, 6, 10, a może 16. Do wygrania są także nagrody pocieszenia w postaci płyt i kaset. Część dochodu ze sprzedaży płyt Dance World Fundacja Polsat Hits 3 przeznaczona jest na pomoc ofiarom tegorocznej powodzi. Zapamiętaj, aby wygrać wspaniały motor, zadzwoń i odpowiedz na pytanie. Ile utworów znajduje się na składance Dance World Fundacja Polsat Hits 3?